O właśnie. Dzień dobry. Nikogo nie wystraszyłem, mam nadzieję. Uwaga, uwaga. Dzisiaj bierzemy się za rozmnażanie plumerii. Tego jeszcze na tym kanale nie było. Grupa Stalewiak, przypominam, istnieje na Facebooku. Dzisiaj poprzycinamy, powiem mniej więcej co dalej. Jak się będę mylił, ktoś mnie poprawić może. Nie ma problemu. To co? Wykopię z jedną na razie. O, jeszcze nie ma liści. Elegancio. O, jak sucho. Zobaczcie. Może być trochę jakość głosu do dupy, bo daleko kamera stoi. Ale będzie dobrze. Zobaczcie, co ja tu mam. Mam takich 6 albo 7 plumerii. No. Czas najwyższy to poskracać, bo no trochę mnie przerosło. Pewnie nawet nie widzicie górnej części. <laughs> Dajcie. No właśnie. Co ile będę ciął? Tak co 30 cm według gogli. Nie? Ale pały. Patrzcie na to teraz. No. I wiecie, co się zastanawiam? Czy ta górna część, nie? Szybciej wtedy nie zakwitnie. Bo wiadomo, jak kwitną to u góry. I tak co 30 cm. Kurde, zostanie taki kikut. Ile tu jest? 50. 25. A niech będzie. To będzie po dwie. I teraz tak. Właśnie. Widzicie, co się dzieje? Patrzcie. Trzeba uważać na te mleczko ponoć trujące i te sprawy. Nie dotykamy tego. Jak zwykle stalewiak się nie przygotował, bo nawet nie ma gdzie tego kłaść. No to wam powiem, że nie wiedziałem, że aż tak będzie
Kapać z tego. Zrobimy inaczej.
Jak ktoś nie wie, cała uprawa jest na tym kanale. O tych dziwolągach, że tak powiem. Dobra, na oko. Widzicie? Nie no, pić tego nie będę. Dobra, niech tutaj leży. I tak będę robił z każdą plumerią, bo jak to schować za rok? No może jedną zostawię i zobaczymy.
Zobaczymy, jak sobie będzie rosła, ale jazda. Z tego co wiem, to musi poleżeć, aż ten cały lateks obeschnie. O, na rozgałęźniku ciężej się obcina. Muszę wiedzieć, gdzie dół jest, kurde, bo patrzcie. Tu jest dół, a tu jest góra, a góra jest grubsza niż dół. Można się pomylić potem przy sadzeniu. O, już się dotknąłem, zaraz będę, nie wiem. Stalewiak, zdechniesz, bo dotknąłeś te mleczko. Aż ty. I wiecie co? Faktycznie to się lepi. Aż bym jęzorem spróbował. I teraz chcę jeszcze tą grubą pałę też pociąć. Tylko ja tutaj czuję takie bardziej zdrewniałe. Na trochę większe kawałki. Ohoho. Zaraz pójdę po piłę. <laughs> Nie no. Zobaczcie, jak wygląda w środku. Szybko, dopóki, bo się mleko robi. O, widzicie? Nie wiem, czy ostrość się złapie, szczerze. Tak jakby otoczka się robi. Kładziemy następny. Kurde, że jak połamę, czyli nożyk idziesz, powiem wam. Przezimowały świetnie, wszystkie praktycznie, nawet te w piwnicy. Także wszystko jest ok. Nie, no to już się robi lipa tutaj. Potrzebowałbym jakiś konkretny nożyk. Ale idzie jakoś. Takie pałozaury. I teraz wiecie co? Nie wiem, jak ktoś wie, koleżanka wiem, jak Beata ogląda, mówiła, że 2-3 tygodnie czekała i dała do zwykłej ziemi i bez problemu się ukorzeniły, tylko to trwało z miesiąc, czy tam dwa, jak dobrze pamiętam. U mnie tu w szklarni jest teraz, nie chcę się rozbierać, ale masakra. Tu jest 37 stopni na tym poziomie. Ło, ludzie, zaraz stąd uciekać trzeba. I tak myślę, czy jeszcze to nie ciapnąć.
Tutaj. I zrobić takie mniejsze plumerie, że jak zaczną wypuszczać może po bokach w tym miejscu. O, gdzieś tutaj powinno puścić gałązkę, ale czy tak będzie? Nie wiem, nigdy tego nie robiłem. Za dużo poradników na YouTubcu to tak nie ma z tymi plumeriami. A, tu jeszcze kawałek. Górna część. Potem zobaczę, ile tego będę miał. W przeliczeniu na 6 czy 7 plumerii mam? 7 chyba, nie? Tu mam raz, dwa, trzy, 4, 5. W piwnicy. Tak. 7 sztuk. Dobra, to jeszcze tutaj dziabnę. I to będzie ostatnie cięcie tego. Ale leci mleczko.
Tym niżej, tym bardziej zdrewniałe, no <laughs> to już czuć nawet, że nie idzie ciąć. Cholera jasna. Kurwa!
O właśnie. I tak się powinno od razu ciachać. No dobra, powiedzmy, że mam z tego... Dobra, policzymy. Ręce się lepią. No, zostawiam taki kikutek. Zaraz to podleję. No i kurczę, ciekawe, nie? I tak z każdą raczej zrobię. Z prawie każdą. Dobra, na razie niech stoi tutaj. I pomyśl, zobaczymy z czasem. Oczywiście aktualizację zrobię. Ale mają sucho, ja pierdzielę. Tam to liście już powyłaziły. Właśnie jak ktoś ma liście plumerii, no to wypadałoby je ciachnąć. No. Dobra. Tak więc co? Liczymy dziady. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tam dziesiąta. Razy 7. No dobra, jedna troszkę mi podschła mocno. Powiedzmy, że około 55 plumerii zrobię. No to zobaczymy, czy to się półkorzenia, ale to jeszcze mówię, potrwa na pewno. Także to nie takie proste, proszę ja was. Pożyjemy, zobaczymy. Plumerie tam o, jeszcze stoją. Zobaczcie, już kurde zaczęły puszczać niektóre liście. No ale trzeba będzie to ciachnąć. Tak samo ta u góry tam.
I ta. No ale tamto no muszą mieć od groma temperatury stopni. Nie no, zdechnę. Także kończę powolutku ten odcinek. Słuchajcie, jak macie jakieś doświadczenia. O, helikopter leci. Jak macie jakieś doświadczenia z plumeriami, to pisz ta śmiało. O, zobaczcie z bliska teraz. O, widzicie? Takie cuda, kurde. Mleczniaki jakieś takie. No. O, ale się zagrzało przez chwilę, no ale do kręcenia filmu wiadomo, nie? Trzeba odpalić, wyłączyć wentylatory, żebyście coś słyszeli. Dobra, to jest pierwsza część, zrobimy potem kolejne części i zobaczymy, co z tego wyniknie. Także trzymajcie się i tam, wiecie, pchnijcie dalej ten, kurde, film. Napiszcie na koniec, nie wiem, plumeria. Stalewiak plumeria. Aj, co tam chcecie, zawsze to tam poprawiacie mnie zasięgi tym. Na razicho. Niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo. <laughs>